Liturgia to nie jest zbiór przepisów. Ma nas prowadzić do zjednoczenia z Chrystusem, które dokonuje się najpełniej w Komunii Świętej.
To nie są wspomnienia. Tajemnica męki, śmierci Chrystusa i zmartwychwstania to jest teraźniejszość.
Sprawcą i dawcą liturgii jest Duch Święty. Tymi osobami, do których całe dzieło zbawienia przygotowane przez Boga dociera, są właśnie żywe osoby.
Krew z boku Jezusa staje się tym winem nowego przymierza. Przymierze to są zaślubiny.
Eucharystia daje życie. Rok duszpasterski z siostrami uczennicami Boskiego Mistrza.
Zapraszam, siostra Aleksandra Szyborska. Przeżywamy okres Bożego Narodzenia i na ten właśnie czas Ojciec Święty Franciszek podarował nam list apostolski Admirabile Signum, godny podziwu znak. Chodzi oczywiście o żłóbek. W tym to liście Ojciec Święty odnosi się do pierwszego żłóbka, tego, który święty Franciszek polecił zbudować w Greccio w 1223 roku. I wielkim pragnieniem biedaczyny z Asyżu było to, żeby na tym pierwszym żłóbku, który stanowili także wierni zebrani wokół figurki Bożej Dzieciny, była odprawiona Eucharystia. I rzeczywiście było tak, że przyszedł kapłan i odprawił na tym żłobie Eucharystię. Chodziło o ten właśnie przedziwny znak, że Dziecię Jezus, które się rodzi, to ciałko małe spoczywające w żłobie, potem odda się w ofierze eucharystycznej i to jest to samo ciało, które adorujemy właśnie w hostii. Chodziło przede wszystkim właśnie o adorację. O adoracji właśnie chcę rozmawiać z moją współsiostrą, siostrą Miriam Michalak, między innymi przewodnikiem po Ziemi Świętej, choć także autorką pracy magisterskiej na temat adoracji właśnie w naszym duchu, w duchu rodziny Świętego Pawła. Szczęść Boże, siostro.
Szczęść Boże, witam serdecznie. No nie wiem, czy ktoś miałby jakiś inny obraz przed swoimi oczami, jak obraz Maryi trzymającej przede wszystkim Jezusa w swoich dłoniach, na swoim ręku. I mówi się, że tak naprawdę to ona była pierwsza, która adorowała Jezusa. Potem widzimy też sceny, kiedy pojawiają się pasterze, kiedy pojawiają się mędrcy, mędrcy, którzy przychodzą, jak mówi święty Mateusz w swojej Ewangelii, i kiedy widzą Maryję z jej dzieckiem, to oddają mu hołd. Więc no, można powiedzieć, że właśnie w tych postaciach objawia się ta postawa adoracji, uwielbienia, oddania czci Bogu, pomimo tak skromnej jego jakby zewnętrznej postaci, postaci dziecięcia, prawda, kogoś, kto jest całkowicie zawierzony, jest tak kruchy, jest tak całkowicie zależny od drugiego człowieka, a jednak jest Bogiem i jest to też taki niesamowity obraz wiary tych ludzi, którzy uwierzyli w tą wieść o narodzeniu Zbawiciela, o narodzeniu nowego króla żydowskiego, tak jak jest to w przypadku mędrców, i przychodzą i pomimo właśnie tej zewnętrznej W postaci skrajnego, można powiedzieć, nawet ubóstwa, oddają mu hołd jako Bogu, padają na twarz przed nim. Ta pierwsza adoracja, która się odbyła jeszcze w Betlejem, zaraz po narodzeniu Jezusa.
Zawsze mnie zadziwia to, że Bóg się nie bał oddać, wydać w nasze ręce. I jako małe dzieciątko, i potem jako chleb eucharystyczny.
Dla mnie tak naprawdę takim odkryciem jest też podczas szczególnie tegorocznego Bożego Narodzenia, że Jezus miał to doświadczenie na pewno tej pięknej opieki swoich przybranych rodziców, czy Maryi i świętego Józefa, ale miał potem doświadczenie męki. On się oddał człowiekowi naprawdę do końca. No i to się zakończyło śmiercią i cierpieniem i mimo wszystko nie powstrzymał się od tego, żeby znowu się człowiekowi zawierzyć w postaci jeszcze bardziej, można by powiedzieć, kruchej, bo w postaci właśnie świętej hostii na ołtarzu, gdzie jest totalnie zależny od nas wszystkich tak naprawdę, bo jakby nie chcąc nawet można wspomnieć wszelkie nadużycia, wszelkie też świętokradztwa, prawda, wszelkie jakieś okradanie kościołów, czasami pod kątem może jakiegoś bogactwa, którego się ludzie spodziewają w tabernakulum, natomiast czy jakiejś profanacji zamierzonej niestety czasami, to jakby Jezus nie zrezygnował z tej postaci bardzo, bardzo skromnej, bardzo kruchej, bardzo takiej delikatnej i tego zawierzenia się przede wszystkim człowiekowi całkowicie. Właśnie dla człowieka, prawda, bo jest z nami, bo chce być z nami i chce, żebyśmy mieli go tak strasznie. To słowo może nie jest do końca takie dobre, ale jest, myślę, bardzo wyraziste, że naprawdę tak strasznie blisko jako Bóg. To nie jest Bóg odległy, daleki, tylko to jest ciągle ten Emanuel, Bóg z nami.
Ten, którego można dotknąć, ten, który się wcielił.
Tak, właśnie myślę, że niesamowite wyczucie miał święty Franciszek, że chciał zachować ten obraz szopki czy groty betlejemskiej w naszych kościołach, co się stało taką tradycją bardzo piękną. I wiemy doskonale, że nie choinka, nie jakieś inne przystrojenia świąteczne nie są ważne, nie święty Mikołaj jako ten starzec z długą siwą brodą, ale właśnie to dzieciątko Jezus jest centrum, a jednocześnie wiemy, że w tej tajemnicy narodzenia my już mamy zapowiedź tej tajemnicy zbawienia, tej tajemnicy, która się dokona w życiu Jezusa po kilkudziesięciu latach. Dla nas tajemnica, która przyniosła nam życie i której obraz też możemy już widzieć czasami w ikonach prawosławnych, kiedy Jezus, prawda, rodzi się, jest złożony do żłóbka, ten żłóbek już jest grobem tak naprawdę. W takich współczesnych, innych, może troszeczkę bardziej zachodnich obrazach widzimy to przedstawienie, kiedy mały Jezus, co może być takim szokiem też troszeczkę dla niektórych osób, Jezus mały, który leży w żłóbku, już trzyma w rękach krzyż.
Adorujemy zatem całe misterium Jezusa pod postacią hostii. Chciałam, żebyśmy porozmawiały na temat samej adoracji, czym ona jest. Chyba zbyt często, tak mi się wydaje, przychodzimy na adorację, żeby dziękować, prosić, nawet wynagradzać.
A przecież adoracja to jest przede wszystkim uwielbienie. Pamiętam taki obraz kiedyś przywołany przez kogoś, że jeden człowiek próbował klęknąć przed samym sobą, żeby samego siebie uwielbić i zwariował, bo jedyne, czego człowiek nie może zrobić wobec samego siebie, to klęknąć przed samym sobą. I adoracja chyba wymusza niejako w nas właśnie oddanie chwały komuś innemu przez to wielkie I.
No ja myślę, że w jakiś sposób rozmawiając teraz my dwie, jako siostry ze zgromadzenia ściśle, tak brzydko mówiąc kolokwialnie, zajmującego się adoracją Najświętszego Sakramentu, czy mając jako jeden z form też posługi w Kościele tą modlitwę przed Jezusem Eucharystycznym, właśnie wystawionym w Najświętszym Sakramencie, myślę, że jest takie niebezpieczeństwo, że możemy się zapędzić, jakby to powiedzieć, że znamy się na tym, my wiemy, co robimy, prawda? Akurat w naszym przypadku od ponad 20 lat się tym zajmujemy, czy praktykujemy tą modlitwę adoracji Najświętszego Sakramentu. Ale mam takie doświadczenie, kiedy w Ziemi Świętej będąc, założyłam wolontariat adoracyjny właśnie przy kościele, przy trzeciej, czwartej stacji Drogi Krzyżowej, gdzie była adoracja w intencji pokoju. I kiedy zapraszałam ludzi, nie tylko świeckich, ale no praktycznie każdą osobę, która tylko chciała włączyć się w tą posługę modlitwę o pokój na świecie, to zdałam sobie sprawę, że ta przedłużona modlitwa przed Najświętszym Sakramentem to nie jest rzecz taka oczywista. Po prostu przyjeżdżały osoby i czasami w ciągu tej godziny ciszy nie wiedziały, co ze sobą zrobić. Były przed Jezusem, ale widać było, że ta modlitwa adoracyjna jest modlitwą, która wymaga od nas pewnego przygotowania. I wtedy sobie zdałam sprawę, że z tej ogromnej takiej łaski, że my w naszym zgromadzeniu jesteśmy do tego formowane, że jesteśmy do tego w jakiś sposób przyuczane, żeby umieć zatrzymać się w tej ciszy, no ciszy zewnętrznej, ponieważ sama adoracja Najświętszego Sakramentu odprawiana w sposób indywidualny nie jest czynnością liturgiczną. To nie jest coś, co się dzieje na zewnątrz. Ktoś z boku mógłby stanąć i pomyśleć, no osoba siedzi czy klęczy i nic nie robi, prawda? No bo w sensie takim zewnętrznym faktycznie nic się nie robi. Albo ktoś może zobaczyć tylko, że czyta Pismo Święte, czy odmawia różaniec. I byłam bardzo zaskoczona, kiedy rozmawiając z jedną z sióstr zakonnych z innego zgromadzenia, pochodzenia hiszpańskiego, ona też mówi, no godzinę to jeszcze można wytrzymać, ale nie dłużej. I wtedy zobaczyłam ten niesamowity przywilej też, jaki jest w rodzinie świętego Pawła, że my naprawdę mamy charyzmat do bycia z Jezusem ukrytym w hostii. I jej zaskoczenie, kiedy powiedziałam, że my praktycznie mamy tą półtora godzinną adorację każdego dnia. Raz, że jest to takie zaskoczenie, no gdzie wygospodarować ten czas, prawda, dla ludzi zwłaszcza świeckich, ale myślę, że też czy dla kapłanów, czy dla sióstr zakonnych z innych zgromadzeń, kiedy ich zajęcia na to nie pozwalają. Druga sprawa właśnie, co zrobić w czasie tej półtoragodzinnej modlitwy przed Najświętszym Sakramentem. I o ile pierwsze, co zawsze słyszymy, że modlitwa adoracji to jest modlitwa uwielbienia właśnie adorowania. Kiedy pisałam swoją pracę, to też odkryłam, że to słowo adorare oznacza jakby położyć rękę na ustach, czyli zamilknąć. Czyli też w pewnym sensie nie chodzi tylko o to milczenie ust, ale o to milczenie takie całkowite człowieka, stanąć przed Bogiem. Trochę jak mówił nasz założyciel, że kiedy my, uczennice Boskiego Mistrza, idziemy na adorację, to nie ja, siostra Miriam, modlę się, prawda, czy siostra Ola, czy ktoś inny, tylko praktycznie jestem tylko głosem tych ludzi, którzy są mi zawierzeni. No ale teraz też jak to przełożyć na drogę po prostu duchową dla osób świeckich, którzy nie mają takiego charyzmatu, jaki my mamy, tego charyzmatu wstawiennictwa też za innych. Chociaż wiemy, że większość jakby treści naszych modlitw to są zawsze modlitwy w jakiejś intencji, za kogoś, za innych, w jakichś innych sprawach, też czy zdrowotnych, czy różnych problemów, kłopotów, czy też no, sami wiemy, ile tych intencji w życiu może być. Myślę, że adoracja jest też takim momentem, kiedy pierwszą rzecz, z której możemy sobie zdawać sprawę, to jest w ogóle obecność Jezusa. I kiedy osoby do mnie przychodziły w czasie tego wolontariatu w Ziemi Świętej, w Jerozolimie i mówiły: siostro, no nie wiem co robić, nie dam rady, to dla mnie pierwsza rzecz, która była najważniejsza, to powiedzieć takiej osobie: trwaj. Po prostu trwaj. Dlatego, że jest to też droga, droga formacji. To jest tak jak spotkanie z jakąś osobą. No, jeśli się po pierwszym spotkaniu zniechęcę, to tej osoby nie poznam i nie zawiążę relacji. I wiemy, że wielokrotnie jest tak, że im więcej czasu, prozaicznie po prostu więcej czasu z kimś przebywam, tym bardziej go poznaję i tym bardziej zawiązuje się jakaś relacja. No albo nie. Ale tutaj w przypadku Jezusa dla mnie nie ma wątpliwości, że ta relacja się zawiąże. Tylko myślę, że też trzeba troszeczkę odczarować ten czas. To nie jest tak, że są jakieś fajerwerki, to nie jest tak, że dzieją się rzeczy nadzwyczajne, niesamowite od razu, coś, co nas powala, prawda, jakieś cuda. Tylko jest ten moment, kiedy trzeba zejść, myślę, do takiej relacji naprawdę na poziomie serca z Jezusem. Że jak najmniej czynności z naszej strony. Myślę, że wiele razy też słyszeliśmy na kazaniach, może gdzieś księża powoływali się, czy w czasie rekolekcji na taki przykład zwykłego wiejskiego chłopa, który wchodzi, nie wiem, czy to nie jest przypadek akurat proboszcza z Ars, który spotyka człowieka, który przychodzi po pracy w polu, wchodzi do kościoła i po prostu trwa. No i był zaciekawiony, co on tam robi. No i mówi, ja jestem i on jest. Ja na niego patrzę i on na mnie patrzy, nie? I naprawdę popadamy w taką pułapkę, myślę, że to też mentalność tego świata dzisiaj strasznie na nas pod tym względem wpływa, że my musimy coś robić.
Nawet intelektualnie czy emocjonalnie.
Tak, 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 właśnie tak. I A mi się wydaje też, że teraz na przestrzeni tych lat praktykowania też modlitwy adoracyjnej, dla mnie adoracja to nie jest tylko ten moment, kiedy ja już wchodzę do kaplicy, jestem przed Najświętszym Sakramentem, modlę się, mija godzina, półtorej, ja wychodzę. To nie jest tylko to. To jest to, że ta adoracja jest w ciągu mojego dnia. To już jest jakiś czas dla niej wygospodarowany, czyli czas dla tej konkretnej osoby. Potem sam fakt wybrania pory. Ja już zaczynam myśleć, tak? Zaczynam się organizować. Ja chcę się spotkać z Jezusem o tej porze, czy o innej porze. Dlaczego? Może będę zmęczona, może będę nieprzytomna, może będzie bardziej mi się chciało spać, odpocząć, z kimś spotkać. Czasami jest kwestia wyboru, to zrobić, tamto zrobić, czy pójść na adorację, prawda? Potem są wyrzuty sumienia, bo zostawiłam na przykład adorację na ostatnią chwilę dnia i jaka ona będzie. Więc żeby też zdać sobie sprawę, że Jezus nie oczekuje od nas, żebyśmy byli idealni na adoracji, nie? Żebyśmy się jakoś wyzuli naszego zwykłego człowieczeństwa i poszli teraz ja, siostra Miriam, idealnie uklęknę, złożę ręce i będę Pana Boga uwielbiać. Właśnie nie, że sam fakt istnienia adoracji w naszym życiu już przemienia w ogóle nasze życie. My już się organizujemy wokół tego. Niektórzy, myślę, że są trochę zaskoczeni, kiedy wchodzą do naszych kaplic w naszym zgromadzeniu, kiedy widzą przy ołtarzu, czy gdzieś niedaleko do ołtarza zegarek. Nie? I on cały czas tyka, tyka, tyka. No i widać po prostu, że ten czas jest mierzony właśnie tym czasem w kaplicy, że Jezus, to bycie z Jezusem odmierza nasz czas. Czyli ja dzisiaj wstaję rano, nie? Idę na modlitwę, organizuję się jakoś, ale już myślę, kiedy ta adoracja będzie. I to już jest mój pierwszy kontakt z Jezusem. I nawet jeśli potem idę na tą adorację i właśnie tam staram się coś zrobić, czy nie robić, to zaraz może do tego dojdziemy. Już samo przygotowanie, czy wyjście też z tej adoracji jest tym czasem, który ja poświęcam Jezusowi i który już owocuje.
Słucham siostry i przypominały mi się kolejne osoby, kolejne książki, bo tak jak do wszystkiego można się i trzeba się przygotować, tak do adoracji również można poczytać sobie, nie wiem, chociażby kardynał Robert Sarah napisał książkę o milczeniu, albo Carlo Carletto, Pustynia, o właśnie, nawet jest na półce siostry, o pustyni w mieście, gdzie opisuje właśnie to doświadczenie modlitwy w totalnym zmęczeniu, kiedy rzeczywiście doświadczył takiej pracy fizycznie męczącej, że nie był w stanie się modlić i modlił się po prostu tym zmęczeniem, na adoracji siedząc już zasypiając. Moim doświadczeniem jest adoracja wzrokiem, to znaczy zapatrzenie się w Jezusa, kiedy nawet nic się nie myśli, ale nie dlatego, że nie ma się o czym myśleć oczywiście, wręcz przeciwnie. Próbuje się te myśli wyciszyć, ten chaos w głowie, <laughs> właśnie tak jak kardynał Robert Sarah proponuje, żeby pozwolić Jezusowi wyciszyć swoje wnętrze, ale nie dla naszego komfortu, tylko żeby się z nim spotkać. Chyba też mamy taki problem z patrzeniem na siebie nawzajem, z patrzeniem sobie w oczy. Nawet jak rozmawiamy ze sobą, to gdzieś Patrzymy i przewijamy coś tam, scrollujemy ekrany. Łatwiej nam się skupić na rozmowie z kimś przez telefon, kiedy nie trzeba patrzeć mu w oczy. To samo chyba zastajemy w tej naszej relacji z Jezusem podczas adoracji, że trudno nam utrzymać wzrok patrząc na hostię. Gdzieś uciekamy, wtedy uciekają nasze myśli. Adoracja patrzenia, no chyba na tym polega adoracja.
No teraz jakoś nasunęło mi się na myśl to wydarzenie, kiedy święty Piotr zapragnął chodzić po wodzie tak jak Jezus, nie? W momencie, kiedy zwrócił wzrok na falę, na ten wiatr, który się zerwał, zaczął tonąć, więc to może też ma takie odniesienie do tego, żeby trwać w nim właśnie chociażby tym wzrokiem. Ale chcę nawiązać do jednej twojej wypowiedzi przed chwilą, co powiedziałaś, że Jezus chce nas wyciszyć, tak? Nie dla naszego komfortu. I właśnie no też ja gdzieś na przestrzeni tych lat odkryłam, że odpoczynek na adoracji też jest niesamowitym darem Bożym. Że naprawdę w zabieganiu nie mamy czasami możliwości na inny odpoczynek. I odkryłam, że te półtorej godziny, co nie jest tak mało, samo to, że się zatrzymasz, że naprawdę z czasem wydaje mi się, że człowiek też odkryje, że nie warto planować sobie w czasie adoracji to, co będę robiła zaraz po adoracji. Po prostu szkoda mi jest tego czasu, bo to jest naprawdę czas dla mnie, który mi Jezus daje, nie? Ja to też odkryłam, że my idziemy na adorację, bo my myślimy, że to my coś Bogu dajemy. A tak naprawdę to my do Niego przychodzimy i my od Niego otrzymujemy o wiele więcej, niż możemy Mu dać. Że to jest tak naprawdę łaska ogromna, że w ogóle możemy w tym uczestniczyć. Tym bardziej, że mówię, patrząc wielokrotnie na zabieganie osób, na tryb życia, jaki jest, jest czasami bardzo ciężko wygospodarować ten czas na adoracji. Ale właśnie my jako osoby w tym doświadczone, z jakimś takim charyzmatem też szczególnym adoracji Najświętszego Sakramentu, czy w ogóle Eucharystii, kultu eucharystycznego, jesteśmy uprzywilejowani, że mamy tyle czasu na to. To niech się nie zniechęcają osoby, które nie mają półtorej godziny, które będą miały 15 minut. Dlatego, że to jest relacja osobista z Jezusem, którą On będzie kształtował i On będzie możliwe, że wypełni te 15 minut takimi łaskami, jakie dla nas wypełnia przez półtorej godziny. Mogę sobie zażartować, że my jesteśmy większymi grzesznikami, <laughs> potrzebujemy te półtorej godziny, a ktoś, jeżeli nie jest w stanie mieć właśnie więcej niż 15 minut, może jemu do zbawienia wystarczy te 15 minut, nie? A my się będziemy dopiero rozkręcać przez te 15 minut. I też wydaje mi się, żeby nie bać się być sobą w czasie tej adoracji, bo no wiadomo, też nie chodzi o to, żeby jakby zlekceważyć sam fakt tego sakrum, że przychodzę i jestem przed obliczem Bożym i sobie, nie wiem, siedzieć na telefonie i przeglądać pocztę, prawda? Tylko faktycznie poświęcić ten czas, no tak jakbym poszła do znajomego, do przyjaciela, do kogoś, kogo kocham, kto jest dla mnie ważny.
Bardziej prozaicznie mówiąc, idę do kogoś, kto może dla mnie zrobić wszystko. Czasami ile zabiegamy o pewne znajomości w naszym życiu, nie? O ludzi, którzy mają jakieś inne znajomości, mogą nam załatwić pracę, mogą nam załatwić jakieś tam inne sprawy w naszym życiu. I jak wiele jesteśmy w stanie jakby ofiarować i zrezygnować z czegoś, tym bardziej Jezus, u którego wiemy, że możemy uzyskać wszystko, już tak mówiąc bardzo konsumpcyjnie nawet. Więc jakby zostawić to wszystko, co on i tak zna i dać sobie ten czas 1,5 godziny właśnie na takie milczenie, na ciszę. Wiele osób pyta, no co wtedy robić, prawda? Jakimi pomocami się też posługiwać, bo nie każdy jest w stanie od razu jakby wyciszyć się wewnętrznie. Ktoś kiedyś powiedział, jeżeli jesteś na adoracji i starasz się ze wszystkich sił, żeby uciec chociażby myślami z tej swojej codzienności, no to czasami to jest też pokusa, że chcę uciec. Zostaw, zostaw. Jeżeli wypływają ci te wszystkie problemy tego dnia, różne sytuacje trudne w twoim życiu, to po prostu zaproś w to wszystko Jezusa, nie? Ktoś mówi, jeżeli cię będzie zły prowadził na manowce, to idź na te manowce, tylko zabierz ze sobą Jezusa. I okaże się, że wszystko jest wyprostowane. Być może, bo to nie jest magia. Także to nie jest tak, że to działa na jakiś hokus pokus, więc to jest żywa osoba. Ale ta cisza, do której też my musimy, bo chcemy, prawda? To nie jest jakiś przymus zewnętrzny, tylko idziemy na adorację, to chcemy coś zyskać, tak po ludzku. Więc zostawmy to wszystko, co nam utrudni tą modlitwę i weźmy to wszystko, co nam ją ułatwi. I myślę, że tutaj naprawdę nie ma innej, lepszej pomocy niż Słowo Boże.
No właśnie, czasami spotykam się z takim zdziwieniem, jak ktoś wchodzi do naszej kaplicy i widzi siostrę, która siedzi przed Jezusem i na kolanach ma Pismo Święte. To jest ten sam Jezus. Jezus w Słowie i Jezus w ciele eucharystycznym.
Myślę, że Jezus chce się z nami komunikować też na miarę naszych możliwości. Myślę, że On ma też takie swoje sposoby, żeby dotrzeć do człowieka. Jednym z tych sposobów jest na pewno Słowo Boże. Jest oczywiście, są osoby, które mają tą łaskę tej komunikacji duchowej, wewnętrznej, gdzie rozpoznają bardzo silnie ten głos wewnętrzny Jezusa. Już nie mówiąc o tych osobach, które Jezusa widzą, bo mamy wśród świętych też takie przypadki. Na pewno wiele, wiele osób, które może nigdy na ołtarze nie zostaną wyniesione, takich łask doświadczają, czy słyszą ten głos wewnętrzny właśnie. Natomiast Słowo Boże jest naprawdę, myślę, takim podstawowym komunikatorem z Bogiem. Ono nam porządkuje, ono nas jakby przywraca Bogu i pomaga nam skoncentrować się, pomaga nam też wejść, wydaje mi się, też w tą całą logikę też liturgii, w ducha liturgii, bo najczęściej, czy może najlepiej, żebyśmy sobie też brali do rozważania, czy czy właśnie słuchania Boga, który mówi do nas przez liturgię dnia, czyli przez te wszystkie czytania, Ewangelie, czy czytania, czy psalmy, które nam podaje Kościół na konkretny dzień. I myślę, że jest to też wpisane w jakąś całą logikę zbawienia i takiej naszej codzienności w Kościele.
Ten nasz cykl opatrzyłyśmy tytułem Eucharystia daje życie, tak jak głosi hasło roku duszpasterskiego. Można też powiedzieć analogicznie, że adoracja daje życie. Nie jest to zmarnowanie czasu, ale właśnie naznaczenie tego czasu sensem. I do tego chcemy jeszcze wrócić za tydzień, a zatem mówimy Państwu do usłyszenia.
Do usłyszenia, szczęść Boże.
Eucharystia daje życie. Rok duszpasterski z siostrami uczennicami Boskiego Mistrza.
Bo charyzmat zobowiązuje.
Ku czci Chrystusa śpiewajmy.